Od razu razem z Czesławem Langiem zapraszamy tutaj do nas, bo to już tradycja kolarska, że na każdym etapie startu i mety chcemy podziękować gospodarzom. Czesław Lang, dyrektor wyścigu, Roman Szełemej.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie na starcie trzeciego etapu 80. jubileuszowego Tour de Pologne. Impreza o wymiarze zupełnie historycznym zawsze, a w tym roku szczególnie. Witamy w Wałbrzychu, w sercu Dolnego Śląska, w Sudetach. Przed nami, jak niektórzy określają, królewski wyścig po bardzo długiej i bardzo wymagającej trasie, pięknej. Wszyscy Wałbrzyszanie znają te trasy, ja również. Jesteśmy w Akwazdroju, w miejscu, które jest jakby stworzone do tego, żeby rozgrywać takie imprezy. Bardzo dziękuję organizatorom kolejnej edycji Tour de Pologne, a przede wszystkim temu, który stworzył ten wyścig, w dużym stopniu go firmuje, czyli pan Czesław Lang, który jest z nami. Dziękuję za jego wytrwałość, pasję, cierpliwość do tego, żeby w tych niełatwych czasach również dla samorządu przeprowadzić tak wspaniałą imprezę. Dziękuję wszystkim sponsorom, życzę wspaniałych emocji i przede wszystkim bezpiecznej, sportowej rywalizacji, abyśmy się mogli spotkać na końcu tego etapu w Dusznikach, który jest etapem królewskim, wyjątkowym. Wszyscy wiedzą, że nasze górki są wymagające. Życzę samych dobrych emocji.
Ja też przede wszystkim chciałem podziękować panu prezydentowi, no i wam wszystkim, którzy tutaj jesteście, bo ten wyścig organizujemy dla was. W tym roku odbył się 80. jubileuszowy Tour de Pologne. Daruś.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem zaszczycony, że w Wałbrzychu, moim rodzinnym Wałbrzychu, jest start wyścigu Tour de Pologne. Dziękuję panu Czesławowi Langowi, panu prezydentowi, że taki wspaniały peleton do naszego Wałbrzycha zawitał.
Zapraszam wszystkich też do jazdy na rowerze.
Raz jeszcze dziękujemy za takie przyjęcie, za współorganizację trzeciego etapu Tour de Pologne. 10, 9, 8.
I ruszyli na trasę trzeciego etapu. Dajcie sygnał, Wałbrzych, że jesteście tutaj razem z nimi. Można iść, brawo, nagrywajcie.
Prezydent Wałbrzycha Roman Szełemej w roli honorowego startera.
Na starcie. No i tak wygląda wyjazd zawodników z Aquastrojów w Wałbrzychu na trasę trzeciego etapu 80. Tour de Pologne. Zawodnicy już wyjechali, teraz samochody techniczne. Każda z ekip posiada 3-4 wozy, w których jadą dyrektorzy sportowi, masażyści, fizjoterapeuci, mechanicy, zapasowe rowery na dachach, bidony, energetyczne żele.